Jak prawidłowo robić przysiady?
Prawidłowy przysiad wygląda w ten sposób, że nie odrywamy pięt od podłoża. Robimy przysiad pełny, bez odrywania pięt, jak również wyraźnie powinniśmy zwrócić uwagę na to, aby nasze biodra skierowały się do tyłu, a nasz tułów do przodu podczas wykonywania przysiadu. Jeśli nie jesteśmy z tego w stanie zrobić z jakiegokolwiek powodu, czy to z powodu bólu, czy to z ograniczenia ruchu, na przykład w stawie skokowym, wówczas oznacza to, że powinniśmy nad tym popracować i to zmienić.
Błędy podczas robienia przysiadów.
Jednym z najbardziej powszechnych błędów przy robieniu przysiadów jest odrywanie pięt. Często dzieje się tak, gdyż brakuje nam zakresu ruchu w stawie skokowym. Ten zakres ruchu może być ograniczony zarówno przez problemy z samym stawem skokowym, jak również przez brak elastyczności łydki. Innym błędem podczas wykonywania przysiadów jest wykonywanie je z tułowiem ustawionym prostopadle do podłoża. Podczas wykonywania przysiadu powinniśmy wyraźnie skierować nasze biodra ku tyłowi, a tułów ku przodowi. Jeśli tak się nie dzieje i wykonujemy przysiad z wyprostowanym tułowiem, wtedy kiedy tułów jest ustawiony prostopadle do podłoża, wówczas też to jest nieprawidłowe. Wiąże się to z nadmiernym obciążeniem naszych kolan, a tak nie powinno być. Powinniśmy bardziej obciążać nasze stawy biodrowe. Często ten błąd wiąże się z nadmiernym napięciem naszych mięśni grzbietu. To jest akurat powszechny problem, gdyż często stabilizujemy się mięśniami grzbietu wtedy, kiedy mamy osłabione mięśnie brzucha. Kolejnym błędem, który możemy zauważyć podczas wykonywania przysiadów, jest wykonywanie przysiadów łącząc kolana. Jest wykonywanie przysiadów z łączeniem kolan, czyli wtedy, kiedy kolana się schodzą ze sobą. Dzieje się tak zazwyczaj, podczas gdy mamy po prostu za słabe mięśnie do tego, aby wykonać prawidłowo przysiad. Często za słabo napięte mięśnie pośladkowe, czasem mięśnie prostujące w stawie kolanowym.